Siema, tutaj Dealer, witam w kolejnym filmie z ciekawostek z Saints Row 5 łamane na Saints Row 2022. Dzisiaj kolejna partia ciekawostek, już mi się wydaje, że ostatnia, bo wiele ciekawych rzeczy nie znalazłem. Nasz dzisiejszy odcinek zaczniemy od tej stacji po prawej stronie mapy i wracamy tutaj po raz kolejny. 3 odcinki temu pokazywałem UFO w tej szopie, a w poprzednim odcinku pokazywałem te dwa automaty, jeszcze tam ciekawostkę dosłownie za tamtymi kaktusami. A dzisiaj kolejna ciekawostka i jest to kolejny tunel, jest to takie graffiti i nawiązuje to właśnie do zwariowanych melodii, do tej kreskówki. Więc również tutaj jest to graffiti. Kolejna ciekawostka znajduje się w biznesie Chalupacabra. Gdziekolwiek macie to wybudowane, zawsze tam będzie. Ponieważ ten biznes, ta restauracja ma tutaj taki park rozrywki. Jak przejdziecie się po tym parku, to możecie tutaj zauważyć taką czachę. A idąc w tym kierunku, możecie zobaczyć takie creepy oczy w tej jaskini. Więc to są jakieś oczy potwora, może ta Chapulacabra, kurwa, czy jak to się tam nazywa. W każdym razie jest tu coś takiego i no nie da się temu nic zrobić. Są tu takie straszne oczy, ewentualnie jakiś debil tu zapalił światełka, żeby postraszyć. Kolejna ciekawostka to jest nawiązanie do Strażników Galaktyki. Więc w tym miejscu przy naszej ulubionej stacji benzynowej, przy której pokazałem tyle easter eggów, istnieje taka strzelnica. No i ogółem, jak się ją zrobi, dostaje się skina do pistoletu. I wchodząc na pistolet, tutaj, na skórkę, mamy tą skórkę nawiązującą do Strażników Galaktyki, do tam ich broni. Dalej mamy prostego easter egga, który jest nawiązaniem do serii Assassin's Creed.
I think I can see the church from up here.
A na sam koniec mamy wspomnienie lokacji z pierwszej i drugiej części gry, czyli Stilwater.
Już kurwa mać.
You've been an amazing audience. T-shirts, DVDs, and signed photos are available for purchase in the lobby. Thank you, Stillwater, and good night.
A więc to na tyle z ciekawostek z tego Saints Row'a. Szczerze mówiąc, ciekawostki w ogóle z tych gier mi się pokończyły, ale to jest 25. odcinek ogólnie z tych wszystkich gier, także no wow. Co będzie następnego? Co będzie następne? Czy kiedyś poprawię swoją wymowę, czy dalej będę jebanym debilem? No kurwa, zastanowimy się. W każdym razie... Co będzie następnego? Nie wiem, poszukam, zobaczę, no i widzimy się pewnie w kolejnych ciekawostkach, bo tutaj już się kurzy od pustek lub całkowicie nieciekawych rzeczy.